No, równy gość, równy gość Mareczek.
Jasne. Dawid?
No zawziął się, trenuje sobie chłopak, zawziął się.
Okej. No dobrze, no to ja nie mam więcej...
A i zajebał mi pas, to jest jego dobra strona. Ukradł mi pas, ten stary pas, on go ma, ja go nie mam.
Kto go ma? Gdzie?
I już go nie dostaniesz z powrotem, mordo.
No kto go ma? Ten od kleju.
A ten odkleił. A gdzie ma pas? Nie ma pasa żadnego. Ma tylko złoty zegarek od Marka.
No nie wiem, gdzie masz mój pas?
W domu zostawiłem.
Słuchajcie, ja proponuję, żeby troszkę obudzić Tomka, aby zrobić face to face między Tomkiem a Dawidem Malczyńskim.
On jest w stuporze. O tak, face to face!
Myślę, że to będzie dobre rozwiązanie.
S to mouth i face to face.
Tomek, obudzisz się?
No, no, jasne.
Pokaż jajca. Będzie dobrze.
<laughs> Mi prawie wychodzą tutaj, nie? <laughs>
Za ten pas.
Może ochronę poprosimy, żeby tutaj miała, bo to nie wiadomo, co się stanie. Panowie, to nie parking, pamiętajcie. No i się zaczęło.